Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Na początek chciałabym Was poinformować, że dzisiaj mamy ostatni dzień konkursu dla wspierających kanał na Tipply. Więc jeżeli ktoś jeszcze nie wziął udziału w moim konkursie, a chciałby to zrobić, to bardzo serdecznie zapraszam. Wszelkie informacje znajdziecie w opisie pod tym filmem. A teraz, kochani, przechodzimy do meritum sprawy, czyli do maratonu z Wiką, część czwarta, ostatnia. Zostały mi ostatnie zdrapki z wymiany zdrapkowej z Wiką i mamy tutaj tak, tego loteczka, szybkie 50, szczęśliwe linie, różowe złoto oraz playbooka. Takie mamy, kochani, na dzisiaj zdrapki. Wartość dzisiejszego drapingu to 41 zł. Mam nadzieję, że coś tutaj wpadnie. No jeżeli nie, no to wiadomo, bywa i tak, ale nadzieja umiera ostatnia, jak to się mówi. Więc kochani, myślę, że bez zbędnego przedłużania zaczynamy drapanie. Zaczniemy sobie od lotka i mamy tak, wiewiórkę, oczywiście szukamy słonika, motylek, rybka i owca, czyli lotek tutaj również się nie sprawdził. Szybkie 50. Szukamy tutaj 50 zł, a mamy diament. No to szukamy trzech takich samych kwot, a mamy 500 zł, 50 tysięcy, 2 zł, 4 zł, 2 zł, 50 tysięcy, 50 zł, 500 zł i 100 zł. Niestety, kochani, zdrapka jest pusta. WCZ, trzy różne kontrolne, więc przechodzimy sobie, kochani, teraz do szczęśliwych linii. Myślę, że troszkę w trakcie sobie przyspieszymy, bo nie nadrapywałam. Mamy gruszkę. Gruszka jest tutaj. Słońce. Ok. Dalej jest truskawka.
Tęcza, korona, królewska korona. Aktualnie oglądam taki serial na Netflixie o królowej Elżbiecie. Bardzo fajny, polecam Wam. <laughs> Winogrono jest tu i tyle. Trefl. I ostatnie dwa symbole. Banan. Banan. Nie ma banana. I ostatni to diament. Jest tutaj i tu. Ale nie mamy żadnej linii, kochani. Nie mamy, dlatego że kości nie było. Podkowy i garnka nie było. Śliwki nie było. Klucza nie było. No. To by było na tyle. SQA. Wszystko się zgadza. Nawet całkiem sprawnie nam to poszło. Więc przechodzimy sobie, kochani, do różowego złota. A mamy tutaj 23, 35, 18 i 34. Szukamy takich właśnie liczb, kochani. O, gdzie tutaj jest? O, jest 17, czy zaczynamy obokiem? 30, 27, 13, 45, 29, 32, 41, 38 i 21. Czyli niestety, kochani, zdrapka jest pusta. Co jest, <laughs> można powiedzieć, tragedią. <laughs> Dlatego, że została nam ostatnia zdrapka z wymiany z Wiką. Playbook. No jak tutaj nic nie będzie, to nie wiem, to przestaję wierzyć w zdrapki. <laughs> Sprawdzamy, kochani. Mamy tak, 13, 16, 20. Tylko raz w życiu drapałam tą zdrapkę i była przegrana. <laughs> Mam nadzieję, że dzisiaj los się odwróci. Mamy jeszcze trójeczkę i teraz tak. 15, czyli znowu zaczynamy obokiem, to źle wróży. 14, kolejny obok. 27, 24, 22, 4, kolejny obok, 17 obok, 26, nie ma, 21 obok i 33 pusto. No dobrze, szukamy siódemki, wygrywamy przypisaną do niej kwotę albo rubinu. Mamy tak, portfel, pierścionek, worek, perłę, monetę, perfumy, szminkę, złoto, koronę i lustro. Czyli nie ma siódemki. No nic, kochani, no przechodzimy dalej. Tutaj w tej szmaragdowej szukamy trzech siódemek. No to szukajmy. Może faktycznie wezmę sobie ten. O. Tutaj mamy, kochani, jedną siódemkę, w grze numer 2 mamy dwie, w grze numer 3 mamy dwie, gra numer 4 jedna, gra numer 5 1, 6, 1, 7, 1. Dobrze, przechodzimy sobie do ametystowej. Coś mi się tutaj naklejka odkleiła, ale to nie szkodzi. Szukamy dwóch takich samych symboli oczywiście. Kufer, zegarek, portfel, złoto, lustro, perła, worek, zegarek, worek, pierścionek, moneta, perła, portfel, pierścionek, moneta, lustro, złoto, kufer. Niestety, kochani, ametystowa również pusta. To może teraz topazową <laughs> siódemkę. Dobrze, sprawdźmy. Trzy identyczne symbole albo siódemka. Perfumy, złoto, prezent. Korona, róża, podkowa. Prezent, szminka, plik. Dwa razy moneta i szminka. Świnka, korona i podkowa.
Pierścionek, złoto, naszyjnik. Świnka, plik, perfumy. Róża, lustro i pierścionek. Dzwonek i dwie perły. Naszyjnik, dzwonek i lustro. Dobrze, kochani, dwie ostatnie szanse. Wygrywający symbol to lustro, a mamy szminkę, zegarek, sztabkę, perfumy, moneta, worek, korona i portfel. <laughs> Nie wiem, <laughs> powiem Wam szczerze, że <laughs> z tej rozpaczy też tylko śmiech mi pozostał. <laughs> Ostatnia gra. 150, o Jezu, jak to się ściera. 60 zł, 60 zł, 50 tysięcy, 150. <laughs> Nie wiesz. <laughs> Widzicie to? Ostatnia gra. 60 zł. No w końcu coś wpadło, kochani, bo już naprawdę <laughs> traciłam nadzieję i traciłam wiarę już w te zdrapki, w ludzkość i we wszystko. Ale mamy, kochani, 60 zł. Niezmiernie <laughs> się z tego cieszę. No dobrze, to tym optymistycznym akcentem przejdziemy sobie, kochani, do szybkiego podsumowania. Kochani, podsumowanie będzie krótkie, ale treściwe. Jak widzicie, mam tutaj wszystkie, wszystkie, wszystkie zdrapeczki od Wiki z naszej wymiany zdrapkowej, którą możecie zobaczyć w poprzednich filmach. <laughs> I kochani, wszystkie te są puste. Tak właśnie się stało, niestety nie miałam tym razem szczęścia i prawie wszystkie zdrapki niestety okazały się puste. Zdrapek było za kwotę 182 zł. I powiem Wam, kochani, szczerze, że nie spodziewałam się tego, ale w ostatnim drapingu troszkę udało się podratować i rzutem na taśmę w playbooku na ostatniej stronie udało się wydrapać 60 zł. 60, tak. Więc troszkę to podratowało wynik i wygraliśmy 67 zł i jesteśmy 115 na minusie.
No, droga zabawa, bardzo droga, ale niestety, tak bywa. Tak bywa, zabiorę te wszystkie pustaki, zostawię tylko te, w których udało się wygrać. W szybkim 50 mamy 2 zł, w superliniach mamy 5 zł i w playbooku 60. Kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek, zarówno ten, jak i poprzednie moje odcinki z wymiany zdrapkowej z Wiką. Wiktorio, bardzo serdecznie jeszcze raz Ci dziękuję za wymianę. Nie przejmuj się tym wynikiem. Nie miałaś na to wpływu. Ani ja, ani Ty. Nikt nie ma na to wpływu. Taki jest los, takie jest życie. Bywa. Kochani, jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to zostawcie proszę łapeczki do góry. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, tych, którzy jeszcze tego nie robią. No i na dzisiaj, kochani, to tyle. Tym akcentem optymistycznym, że udało się dzisiaj wydrapać 60 zł w zdrapce za 30, kończymy. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie. Pa!